Ćwiczmy, ruszajmy się, podejmujmy aktywność fizyczną. Trening okazuje się skuteczny na równi z lekami w walce z niektórymi powszechnymi chorobami. Regularne ćwiczenia, odpowiednio dobrane do wieku, zmniejszają ryzyko zawału serca, zmniejszają poziom cholesterolu oraz poprawiają ukrwienie organów wewnętrznych. Aby z wysiłku fizycznego płynęły realne korzyści, należy wykonywać go regularnie. Wystarczy przeznaczyć 20 minut dziennie na trening o umiarkowanej intensywności. Dzień warto rozpocząć od porannej gimnastyki. Przed ćwiczeniami dobrze przewietrzmy mieszkanie. Ćwiczenia można wykonywać w pozycji siedzącej lub leżącej. Najsprawniejsze osoby mogą ćwiczyć na stojąco. Wystarczy, że na gimnastykę przeznaczymy 5 minut, a powinna ona polegać na spokojnych ruchach, zaczynając od drobnych stawów, stopniowo przechodząc do większych i kończyć na największych stawach. Ruchy powinny być wykonywane w pełnym zakresie fizjologicznym stawu, a jeżeli go nie możemy osiągnąć, to w możliwie dużym zakresie ruchu. Aktywność fizyczna to nie tylko zaplanowany trening. Ruszać się można na wiele sposobów. Mogą to być na przykład regularne spacery, najlepiej codziennie, marsze typu Nordic Walking, długotrwała praca o umiarkowanym natężeniu wysiłku, jazda na rowerze tempem dostosowanym do możliwości jadącego, delikatne truchty i biegi dla zaawansowanych. Ograniczenia ruchowe nie stanowią całkowitej przeszkody w fizycznej aktywności. Ćwiczmy na tyle, na ile jesteśmy w stanie i w takiej pozycji, która jest dla nas komfortowa. W sytuacji, gdy z różnych względów nie możemy opuszczać swojego mieszkania, zdecydowanie ćwiczmy w domu. Ćwiczenia fizyczne są dobre dla wszystkich i na wszystko, jeśli tylko podejdziemy do nich z rozwagą i optymizmem.